Trzy, dwa, trzy, coś takiego, tak? To wie pan co, ja panu podrzucę tą ofertę tutaj na maila, żeby miał też pan panu
Tak, tak,
a tam proszę sobie na pewno
I wtedy będziemy sobie tutaj działać według oferty, dobrze?
Mogę panu powiedzieć, bo wtedy nie Super, no
Super. Jasne, jasne.
Ja teraz na ten numer telefonu mogę podesłać panu e, ofertę.
Dzień dobry. Powiedzcie proszę, czy mnie słychać?
Ja się wtedy z Państwem telefonem. Tylko potrzebuję jeszcze imię, nazwisko, nazwisko i dokumenty.
Słychać mnie? Proszę mi tutaj napisać słychać. Dobra, fajnie. Witam Was serdecznie na kolejnym live'ie. Jeszcze chwilkę poczekamy, żeby troszkę nas się tutaj zebrało. I dzisiaj przychodzę do Was standardowo z ofertami pracy aktualnymi już od przyszłego tygodnia. Takie top pięć Wam tutaj przedstawię, ale to jeszcze chwilka. Dzień dobry. Dzień dobry, witam. Dajcie znać tak standardowo, skąd jesteście, co teraz robicie, czy w trasie, czy, czy może odpoczywacie, jakaś pauza. Ja jestem aktualnie w pracy, jak widać, a u Was co tam słychać?
Okej, dobra. Okej, dobra, nie ma sprawy. No to podsyłam ofertę.
Dobra, już mamy troszkę osób. No napiszcie, co tam robicie, co u Was słychać, moi panowie i panie, jeżeli ktoś tutaj jest. Yy, o, pan tutaj czeka na rampę. Super. Cześć, cześć, panie Romanie. Dwa tygodnie pauzy, no bajka. Super. Dobra. siedemdziesiąt dziewięć osób, fajnie. Właśnie pakuję rzeczy z auta, bo się zwolniłem. No jak to? No to zapraszamy tutaj pana do nas w takim bądź razie. Jak ma pan prawko C albo C plus E, to z pewnością jakąś fajną ofertę dla pana dobierzemy. Także oczywiście pod numer pięćset osiemset osiemset siedemdziesiąt najlepiej się odezwać, albo może pan sobie zerknąć na luksmann kropka p l, tam są też wszystkie nasze oferty pracy na kategorię C. No to jak najbardziej, proszę sobie tak w międzyczasie zerknąć na luksmann kropka p l, tam będą wszystkie te aktualne oferty, także zapraszam. Witam, witam Panią, no witam, witam, bardzo mi miło. Coraz więcej nas tutaj jest, także ekstra. Dajmy może jeszcze taką minutkę, dobrze? I zaczniemy. E, tak jak mówiłam, tutaj parę osób teraz więcej się pojawiło, to dzisiaj przychodzę z takim top pięć naszych e, aktualnych ofert od przyszłego tygodnia. Będę miała tutaj dla Was między innymi coś na plandekę, coś na chłodnię, na tandem. Także oczywiście będę miała kilka różnych zestawów, kilka różnych opcji i wszystko Wam tutaj przedstawię. Standardowo od razu tutaj powiem, że mam tutaj laptopa z ofertami, tak żeby nic nie pomylić, więc jeżeli będę sobie tutaj zerkać w bok, to proszę się nie gniewać, po prostu zerkam sobie na te wszystkie szczegóły, tak żeby nic mi nie umknęło i żebym czegoś nie pomyliła. Dobra. No to co? Oczywiście ja teraz będę tutaj mówiła o tych moich ofertach, ale w międzyczasie, jeżeli pojawiłyby się jakieś pytania, to proszę śmiało pisać. Ja potem po każdej ofercie będę sobie zerkać, czy, czy coś Was tutaj zainteresowało, czy są jakieś dodatkowe pytania. Także no, przechodzimy chyba już do, do oferty. Ok, pierwszą opcję, jaką mam dzisiaj dla Was, to jest coś blisko granicy, bo mamy tutaj ofertę w okolicach Drezna. Tutaj akurat jest naczepa plandeka albo tandem Jumbo. Tu praca jest stała od poniedziałku do piątku, ale fajnie, bo jest blisko granicy, więc na te weekendy wtedy można sobie śmiało zjeżdżać do Polski. Rodzinka byłaby na, na pewno zadowolona. Co do wynagrodzenia, bo pewnie to jest dla Was istotne, to tutaj mamy przed, przed jakby na, na okresie próbnym. Stawka tutaj wynosi dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt euro netto, natomiast tutaj akurat po okresie próbnym, czyli po okresie takiego wprowadzania, tak żeby i, i kierowca poznał firmę, i firma poznała kierowcę, firma oferuje dwa tysiące siedemset euro netto. To już jest wszystko takie gwarantowane po odjęciu podatku, to co by dla naszego kochanego kierowcy było. Oferta jest tutaj właśnie w okolicach Drezna, tak jak wcześniej powiedziałam, więc blisko granicy, nie trzeba jakoś robić wiele, wiele kilometrów, żeby sobie do pracy dojeżdżać. Także jeżeli ktoś by szukał sobie oferty, gdzie no akurat jest tak stosunkowo blisko tej granicy, żeby nie tracić jakoś dużo czasu na dojazdy, no i też przede wszystkim pieniędzy na paliwo, to ta oferta będzie specjalnie dla Was idealna. Plandeka albo tandem, Drezno i praca od poniedziałku do piątku z wolnymi weekendami. Ktoś może byłby zainteresowany, jeżeli tak, bo z pewnością będziecie zainteresowani, to proszę zadzwonić do nas pod numer pięćset osiemset osiemset siedemdziesiąt. Standardowo nasi rekruterzy czekają właśnie na Wasze telefony, prowadzą tam również cały czas rozmowy z zainteresowanymi kierowcami.
Więc Agata, Weronika, Mateusz i Monika czekają właśnie na to, aby z Wami porozmawiać. Jakbyście byli tylko zainteresowani, to śmiało proszę dzwonić. E, Tutaj na jaką kategorię? To jest kategoria C plus E. Dobre pytanie, tego nie powiedziałam. Kategoria C plus E. Pan Mateusz pyta, czy to są stawki z dietą, czy bez? To są stawki z dietą już. W momencie, kiedy mówię właśnie o stawce netto, to jest ona z dietami. Natomiast no, na przykład jeżeli chodzi tutaj o tę ofertę, to brutto jest to dwa i pół tysiąca i do tego dochodzą diety między dwanaście a dwadzieścia cztery, no zależy jakie byłyby to trasy. I mamy również premię za samą taką obecność w pracy dodatkowo, więc też jakieś pieniążki jeszcze oprócz tej wypłaty wtedy również się pracownikowi należą. Jeszcze raz numer pięćset osiemset osiemset siedemdziesiąt. Proszę sobie zapisać, firma LUKSMANN i dzwonić do nas po wszystkie szczegóły. Dobra. Pan Mateusz pisze, ja chciałam do pani Moniki, a odebrała pani Weronika, bo pewnie jakby to jest numer na centralę, więc akurat pani Monika była wtedy zajęta, rozmawiała z kimś, dlatego pani Weronika odebrała. Natomiast e, pani Weronika jest e, równie dobrą rekruterką jak pani Monika, więc nic pan nie stracił. Więc e, oferty wszystkie mamy jakby takie same, więc e, proszę dzwonić i śmiało sobie tutaj z panią Moniką czy z panią Weroniką działać. No dobra, kolejna propozycja to z kolei kolonia. Mamy tutaj system trzy na jeden. Oferta jest bardzo fajna i chciałam o niej Wam dzisiaj powiedzieć, ponieważ wiadomo, że paliwo w tych czasach i ogólnie no teraz jest no dosyć drogie, więc w momencie, kiedy tutaj przedstawiamy komuś ofertę, to panowie często pytacie, czy są jakieś dodatki na paliwo, albo czy firma zapewnia transport i ta oferta właśnie dla takich osób będzie idealna, ponieważ firma do, oferuje pięćdziesiąt euro dodatku jakby dodatkowo do wypłaty i do tego jest jedno darmowe tankowanie fir- samochodu służbowego na firmowej stacji. Więc oprócz tego, że jest to pięćdziesiąt euro, no to potem jeszcze mamy darmowe tankowanie, więc na przykład w momencie, kiedy mamy system trzy na jeden i po tych trzech tygodniach chciałbyś sobie zjechać do Polski, do domu, tankujesz sobie auto na miejscu, zjeżdżasz do, do Polski, a potem jak będziesz chciał sobie wrócić, to zawsze jest to pięćdziesiąt euro, więc jakaś część kasy na paliwo się tutaj zwróci, więc to jest akurat bardzo fajne. Jeżeli chodzi o ofertę, tak jak mówiłam, to jest kolonia, system trzy na jeden i chłodnia, więc jeżeli mamy tutaj chłodniarzy, E, no to ta oferta będzie dla Was idealna. Mamy tutaj głównie mm, transport krajowy, natomiast międzynarodówka również się e, może trafić. I co do wynagrodzenia, to mamy tutaj e, dwa i pół tysiąca euro netto, więc za system trzy na jeden, dwa i pół tysiąca, trzy tygodnie pracujesz, tydzień masz wolnego, albo sobie gdzieś wyjeżdżasz, albo po prostu wracasz sobie do rodzinki, co tylko byś tutaj chciał. Dużym plusem jest też to, ponieważ mamy tutaj nową flotę aut, więc firma zdaje sobie sprawę z tego, że komfort pracy jest bardzo ważny, dlatego też dla swoich kierowców zakupili nowe auta, więc na pewno nie, nie miałbyś tutaj jakichś tam problemów z samochodem, żadnych usterek, wszystko będzie śmigać tak jak trzeba. Więc jeżeli kolonia, plan, chłodnia i trzy na jeden jest dla Ciebie, no to oczywiście e, serdecznie zapraszam. Raz jeszcze powiem, numer pięćset osiemset osiemset siedemdziesiąt. E, Pan Mateusz pyta, jaki poziom języka jest wymagany. W przypadku tutaj e, tej, tej oferty, no tutaj jest to oferta bez znajomości języka. I świetne pytanie, bo by mi to umknęło, a to jest ogromny plus tej oferty. Jest to propozycja pracy, gdzie jest polska dyspozycja, język jest po prostu mile widziany, byłoby no, łatwiej, wiadomo, zawsze jak ktoś zna język, jest po prostu łatwiej, żeby się w innym kraju porozumieć. Natomiast chodzi o to, że w tej, w tej ofercie mamy tutaj polskiego dyspozytora, więc w momencie, kiedy byłyby jakieś, no nie wiem, jakieś korki, trzeba było spóźnienie zgłosić, no to wtedy nie trzeba się stresować, bo mamy pod telefonem Polaka po prostu. Więc serdecznie zapraszam. pięćset osiemset osiemset siedemdziesiąt. E, tutaj mamy też pytanie, e, czy to jest oferta bez doświadczenia? No akurat to, e, ta oferta jest akurat z doświadczeniem, e, więc e, tej jakby dla świeżaka ta opcja raczej nie. Natomiast jeżeli mamy tutaj osoby, które doświadczenia nie mają, to już sekundkę dla Was coś również zaproponuję. Dosłownie sekundkę mi dajcie, zobaczymy, co mamy tutaj na przyszły poniedziałek, tak żebym mogła Wam zaproponować. I na przykład, no teraz to już Wam powiem, jaką mamy świetną ofertę. To jest oferta na autotransporter w okolicach Oldenburga. Mamy tutaj pracę stałą albo w systemie dwa na jeden, albo trzy na jeden do wyboru. I jest to oferta raz, że bez doświadczenia, czyli świeżaków firma zatrudnia i robi im przeszkolenie gruntowne, więc doświadczenie sobie można zdobyć, a dwa, że jest to oferta bez znajomości języka. Także jeżeli ktoś no, ma problem z tą komunikacją właśnie po niemiecku, żaden problem. Tutaj akurat jest polski koordynator, są również polscy pracownicy, tutaj od nas sobie jeżdżą, więc na pewno nie byłoby żadnych kłopotów, żeby się dogadać.
E, I druga, w sumie trzeci plus tej oferty jest taki, że jest tutaj naprawdę bardzo wysokie wynagrodzenie, ponieważ można tutaj zarobić trzy tysiące trzysta euro netto. To już jest stawka netto, więc jest to naprawdę dużo, tym bardziej, że to jest oferta również dla świeżaka, więc nie mając doświadczenia można wyciągnąć duże pieniążki i taką opcję właśnie Wam załatwiliśmy. Więc jeżeli ktoś szuka pracy, no to wtedy serdecznie zapraszam. Ta oferta jest aktualna. Można tutaj akurat pracować zarówno w systemie, jak i bez systemu. Totalnie tutaj jest to do, do wyboru właśnie przez Ciebie. Więc jeżeli chciałbyś poznać więcej szczegółów, więcej informacji na temat tej propozycji pracy, to standardowo powiem pięćset, osiemset, osiemset siedemdziesiąt, moi drodzy. Już sobie tutaj sprawdzę, czy mamy jakieś fajne pytania. Dobra, coś na osiem na jeden. No osiem na jeden akurat nie mamy. W tym momencie, jeżeli dobrze pamiętam, to taki najdłuższy, te, najdłuższy system to jest sześć na dwa, który mamy w swojej jakby ofercie. osiem na jeden nie. Natomiast są też takie propozycje pracy, gdzie firmy po prostu są takie elastyczne i można zaproponować im system i wtedy jakby też jest możliwy do mm, przeanalizowania i na przykład jeżeli ktoś chciałby pracować w tym systemie osiem na jeden, czy, czy po prostu w jakimkolwiek innym, to też jest taka możliwość, żeby to z firmą dogadać. Czy pomagają Państwu przy zrobieniu prawa jazdy? No nie, my tutaj generalnie zajmujemy się rekrutacją kierowców, którzy już mają te papiery, więc trzeba mieć prawo jazdy, trzeba mieć kartę kierowcy, nie trzeba mieć doświadczenia, bo oferty bez doświadczenia mamy, natomiast no, prawo jazdy i karta kierowcy musi być. Czy posiadacie jedynie oferty dla kierowców? Nie. Mamy również oferty na przykład dla mechanika aut ciężarowych, dla dyspozytora, również na przykład dla tynkarza, pomocnika budowlanego, więc mamy również dział innych branży, którymi zajmuję się ja. Więc jeżeli ktoś tutaj ma na przykład doświadczenie na, na, przy naprawie aut ciężarowych, to serdecznie zapraszam, ponieważ mam teraz świetne oferty pracy, więc jeżeli ktoś do mnie zadzwoni, to na pewno uda nam się coś fajnego dla, dla pracownika tutaj znaleźć. Są różne lokalizacje, bo i Rostock, i Berlin, i Kassel, różne, i bliżej granicy, i coś dalej, więc serdecznie zapraszam do kontaktu i na pewno coś fajnego będę mogła Ci zaproponować. Dobrze, co tutaj mamy jeszcze? Na cysterny czy coś mamy? Oczywiście, że tak. Ja też serdecznie Was zapraszam, bo teraz ja przedstawiam dosłownie No jedną dwudziestą po prostu naszych ofert, nawet nie, bo jest ich naprawdę dużo, ale wszystkie są dostępne na stronie luksmann kropka p l, więc będziecie mogli sobie tam zerknąć, przeanalizować wszystkie szczegóły, zobaczyć pełny podgląd P D F, gdzie można zobaczyć po prostu, <clears throat> jak to u nas wygląda, jakie są warunki pracy. Więc no serdecznie zapraszam, wejść na luksmann kropka p l albo klasycznie dzwonić do nas pod numer pięćset osiemset osiemset siedemdziesiąt. Dobra, moi drodzy, to lecimy dalej. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć o ofercie pracy w, z okolic, z okolic Kassel. Tutaj mamy akurat pracę <clears throat> na B D F-ie z osią skrętną i mamy tutaj system albo dwa na dwa, albo trzy na jeden, albo bez systemu do wyboru. Można tutaj zgarnąć dwa tysiące euro netto w systemie dwa na dwa, więc to jest bardzo atrakcyjna stawka. Jeżeli chodzi o takie plusy tej oferty, to również jest to, że firma oferuje dodatkowy urlop w systemie. No często jest tak, że firmy ten urlop rozliczają po prostu w systemach zjazdowych. Natomiast tutaj firma ten um, urlop oferuje dodatkowy i na przykład w systemie dwa na dwa to jest dziesięć dni dodatkowo, więc w momencie, kiedy łączysz sobie to z wolnym systemie, no to ponad pół miesiąca wychodzi wolnego, więc fajna sprawa. Można sobie wtedy to wykorzystać, no nie wiem, na jakieś wakacje, na jakieś wyjazdy albo po prostu sobie posiedzieć i poodpoczywać w domku, także fajna sprawa. No i wtedy oczywiście to każda nasza oferta jest też na niemieckiej umowie o pracę, więc wszystkie świadczenia socjalne, ubezpieczenia, to wszystko Wam się należy. Też jesteśmy cały czas z Wami w, w kontakcie, więc jeżeli byłyby jakieś pytania, coś byście chcieli zgłosić, to jesteśmy zawsze dla Was. Każdy z kierowców, którzy się do nas tutaj zgłasza, ma swojego koordynatora. Na przykład pan Mateusz wcześniej pisał, że ma panią Weronikę, ktoś inny by chciał z panią Moniką współpracować. No tutaj chodzi o to, że każdy po prostu ma swojego rekrutera i w momencie, kiedy już na przykład ktoś dojeżdża do pracy, to nie jest tak, że my potem już koniec, ucinamy kontakt i się nie odzywamy. Absolutnie nie, my dzwonimy do panów, pytamy, jak im się pracuje, czy wszystko ok. Jesteśmy cały czas w kontakcie. To jest duży plus dla Was, ponieważ często jest tak, że firmy mm, szukają swoich kierowców, wysyłają ich za granicę i tyle. Kontakt się urywa, jeżeli coś trzeba zgłosić, to po prostu nie ma komu. U nas absolutnie tego nie doświadczycie. Możecie też sobie poczytać o nas opinie. Mamy je naprawdę bardzo dobre i w sumie najlepsze na rynku, jakie są. E, Możecie sobie zerknąć, poczytać opinie, posprawdzać.
To tylko się utwierdzicie w przekonaniu, że naprawdę warto i że wybór Luksmanna jest najlepszym wyborem, po prostu. Więc tutaj, jeżeli na przykład ktoś ma doświadczenie na B D F-ach z osią skrętną, no to ta oferta będzie bardzo fajna. Super stawka, bo około dwóch, dwójki na rękę można wyciągnąć w systemie dwa na dwa. Dodatkowo dziesięć dni urlopu płatnego oczywiście, więc też fajna sprawa. Mamy tutaj trasy zarówno krajowe, jak i międzynarodowe, to zależy od zlecenia, no i przewozi się pocztę. To też, no przede wszystkim tutaj w tej ofercie jest to, że trzeba mieć doświadczenie na, na osi skrętnej, ale właśnie jest Was sporo, potraficie jeździć, no to nie ma problemu, tylko wsiadać, jechać i zarabiać sobie dobre pieniążki. Lecimy dalej, moi drodzy. Za chwilkę będę czytała, bo widzę, że tutaj dużo, dużo nowych wiadomości, nowych komentarzy się pojawiło. Świetnie. Zaraz do tego wrócimy. Jeszcze powiem o jednej ofercie, a Wy piszcie. O, widzę, że akurat, e, akurat tutaj też się nowe osoby pojawiają, także bardzo mi miło, bardzo się cieszę. E, to jest również te oferty, o których teraz mówię, to jest akurat, e, akurat kategoria C plus E. Pan Rafał Piątek pyta, czy to nie jest tak, że kupujecie pozytywne opinie? Nie jest tak. To by było od razu widać i wtedy to już w ogóle nie, nie mielibyśmy wiarygodności żadnej. I jeżeli firmy na przykład kupują sobie opinie, no to to widać od razu po kontach. No u nas jest tak, że w momencie, kiedy na przykład na Google sobie sprawdzicie, wpiszecie sobie LUKSMANN, zobaczycie nasze opinie, to widać jakby, że to są konta prawdziwych ludzi. Oni sobie wcześniej coś komentują, mają jakąś historię, możecie sobie posprawdzać, w tym posiedzieć, e, więc to byłoby zupełnie bez sensu, bo to i tak by wyszło, jakbyśmy kupowali, tylko przestalibyśmy być wiarygodni, że to, co mówimy, jest po prostu nieprawdziwe, a my absolutnie tutaj nikogo nie udajemy, nie chcemy sobie jakiegoś sztucznego poparcia budować, po prostu jesteśmy najlepsi, robimy tak, aby każdy był zadowolony z naszej oferty, ze współpracy z nami i to jest właśnie w nas, myślę, najfajniejsze, naprawdę. Z czystym sercem tutaj mogę polecić, bo wiem, że dbamy o każdego pracownika, tak żeby był zadowolony, bo wiadomo, że jak się jedzie za granicę, to też jest jakby takie przeżycie, nie wiadomo na kogo się trafi i my to totalnie rozumiemy, dlatego nigdy byśmy nie zostawili kogoś tak, wiecie, że po prostu jedzie i rób sobie pan co, co tam pan chce, więc no naprawdę warto, bo nie zostaniecie sami i będziecie mieć cały czas wsparcie w postaci Luksmanna i tego swojego rekrutera. Yy, dobra. Dalej, tutaj fajna oferta dla kogoś, kto chce mieć codzienne powroty na zakwaterowanie, bo akurat ta propozycja pracy taka jest. Nie trzeba właśnie z Spać w aucie, tylko wraca się codziennie na zakwaterowanie i tutaj praca jest w rejonie Hesji, w okolicach Fuldy. Mamy tutaj pracę albo w systemie trzy na jeden, albo bez systemu do wyboru. Generalnie jeżeli chodzi o stawkę, to tutaj dwa tysiące siedemset euro netto na rękę już jest dla naszego kochanego kierowcy, więc też oczywiście stawka bardzo atrakcyjna, to jest akurat praca bez systemu, natomiast w systemie tutaj można dwa tysiące trzysta euro zgarnąć. No, mamy codzienne powroty na zakwaterowanie, firma zajmuje się przewozem części samochodowych, kierowcy mają tam zapewnione zakwaterowanie przez firmę, więc też bardzo spoko opcja, jeżeli ktoś nie chce spać w aucie, tylko wracać codziennie na, codziennie na zakwaterowanie, to serdecznie zapraszam. Współpracujemy z tą firmą wiele lat, byliśmy tam u nich na miejscu też, sprawdziliśmy, jakie są warunki, które są jakby przedstawiane kierowcy, więc podpisujemy się, jest wszystko ok, mamy panów na miejscu, są zadowoleni, dlatego z pewnością mogę powiedzieć, że po prostu kierowca byłby zadowolony z wyboru takiej pracy. E, dobra, no i na koniec mam ostatnią ofertę, którą Wam dzisiaj chciałam e, przedstawić. To jest propozycja pracy sto osiemdziesiąt kilometrów od granicy, jedynie, dokładnie od Zgorzelca, w okolicach e, Chemnitz. E, tutaj mamy akurat pracę na otwartej platformie. Praca jest od poniedziałku do piątku z wolnymi weekendami, więc świetna sprawa, ponieważ nie dość, że jest blisko polskiej granicy, to jeszcze mamy wolne weekendy, więc z łatwością można by było sobie wracać tutaj na, do Polski, do domu, tak żeby widzieć swoich bliskich i jednak uczestniczyć w życiu rodzinnym, a w tygodniu pracować na niemieckiej umowie o pracę. No i akurat jeżeli na przykład macie dzieciaczki, no to oczywiście te kindergeldy jak najbardziej się tutaj należą i wtedy no, dodatkowe pieniążki na konto będą wpadać oczywiście. Co do tej oferty, mamy tutaj na umowie trzy tysiące euro. trzy tysiące euro i do tego dochodzą diety czternaście lub dwadzieścia osiem, w zależności jakie to byłyby trasy. I oprócz tego mamy bon na paliwo, więc nie dość, że jest to blisko polskiej granicy, to jeszcze mamy jakiś tam dodatek na paliwko, tak żeby się jakaś część tego, wiadomo, zwróciła. Firma jest naprawdę bardzo w porządku, no tak samo mogę się powtarzać, ale no każda, każdy kontrahent, z którym my działamy, to jest przez nas gruntownie sprawdzany, żeby nie było sytuacji, że ktoś pojedzie, żeby, że ktoś pojedzie, a potem się okaże, że coś tam nie gra. No nie chcemy czegoś takiego, bo potem i kierowca jest zły, że my go gdzieś tam wysłaliśmy, i firma jest zła, że kierowca gdzieś tam by coś mu nie pasowało. No nie chcemy do takiej sytuacji dopuszczać, więc działamy tak, żeby wszystko było dobrze i to, co oferujemy kierowcom, jest w pełni prawdziwe. Jest gwarancja też warunków na piśmie, bo to jest bardzo ważne tutaj. I nie wiem, czy wszyscy, którzy nas teraz oglądają, o tym wiedzą, że u nas w momencie, kiedy ktoś decyduje się na ofertę pracy, Dostaje pisemne potwierdzenie warunków, czyli potwierdzenie stawek, tego, co będzie robił, czym będzie jeździł. No generalnie kompleks informacji spisany na kartce, którym jakby my deklarujemy, że to będzie na miejscu to, na co my się po prostu umawialiśmy. Także no, no mogę powiedzieć z czystym sercem, że jeżeli ktoś, że ktoś będzie szukał pracy, to serdecznie zapraszam właśnie do nas, bo z pewnością będziecie zainteresowani. Ja też generalnie bym tutaj Was prosiła, jak Was mam, że, żebyście nas obserwowali tutaj na TikToku, również na Facebooku, ponieważ wrzucamy tutaj non-stop jakieś materiały dla Was, albo z ofertami pracy, albo jakieś takie pomocne, typu właśnie relacje z firm, do których jeździmy. Ostatnio byliśmy właśnie w rejonie Halle albo Kassel, to wszystko na naszym TikToku na przykład tutaj możecie znaleźć. Jak sobie cofniecie do profilu, to właśnie tam zachęcam Was, żebyście sobie pooglądali. Wcześniej tutaj, nie, nie wiem czy teraz się dokopę, ktoś mnie tutaj pytał, czy mamy oferty pracy dla mechaników. Mamy i jak Pan by sobie cofnął tutaj do naszych wszystkich filmów, to dzisiaj właśnie wrzuciłam filmik z ofertą pracy dla mechanika, więc proszę sobie zerknąć, dzwonić do nas i będziemy aplikować, jeżeli ta, ta oferta by była dla Pana ok. Więc zerkajcie sobie właśnie na naszego TikToka, codziennie coś nowego się pojawia, także zapraszam. Dodatkowo Facebook, tam również wrzucamy nasze oferty i informacje od nas, co tam u nas słychać. I oczywiście na YouTube, tam też działamy. Prężnie pojawiają się nasze materiały, więc serdecznie Was zapraszam. I teraz sobie zobaczymy, co my tutaj mamy, co nam tutaj panowie pisali. Mm, mm, mm. A mnie LUKSMANN do dobrej pracy wysłał. Pan H D S dwa tysiące pięćset czterdzieści cztery napisał, że wysłaliśmy go do dobrej pracy. No i o to chodzi właśnie. Potem mamy y, panów, którzy potwierdzają to, że rzeczywiście wysyłamy ich do danej firmy i że są zadowoleni, bo wszystko się zgadza. Więc właśnie takie osoby piszą nam e, wtedy komentarze i opinie na, na przykład na Google. Więc e, no, nie kupujemy komentarzy. Właśnie na przykład ten tutaj e, to jest nasz pan. E, jestem bardzo ciekawa, kim jesteś, drogi kierowco, jak się nazywasz i jakiej jesteś firmie, co teraz robisz. Także bardzo Cię pozdrawiam i serdecznie dziękuję, że tutaj się odezwałeś i napisałeś, że jesteś od nas. Bardzo Ci dziękuję. Okej, co my tutaj mamy? Jak to jest z zatrudnianiem osób bez doświadczenia? No tutaj generalnie rekrutujemy w taki sam sposób, jak jest również osoba bez doświadczenia i wtedy jest szkolenie na miejscu, na placu. Jeśli się na przykład... Proszę mi powiedzieć, czy mnie słychać, bo coś mi się chyba internet rozłączył. Czy słychać mnie?
Mam nadzieję, że mnie słychać. Szczerze powiem, aha, z osoby bez doświadczenia. Tak, więc wtedy jest po prostu szkolenie tam tygodniowe, nawet mniej, no zależy jak to sobie radzi. No czasami będzie tak, że, że na przykład mm, będzie trwał dwa tygodnie, jeżeli ktoś będzie sobie gorzej radził, a czasami może być tak, że nie wiem, dwa, trzy dni, więc różnie i po prostu jest tam przeprowadzane gruntowne szkolenie, więc też jeżeli ktoś nie ma doświadczenia, to serdecznie zapraszam, bo takie oferty również też mamy. Dobra, co my tutaj mamy? Czy mamy oferty w Szwajcarii? Nie, mamy oferty w Niemczech albo w Austrii. E, Dobra, co tutaj mamy ciekawego? Czy coś na podwójną obsadę bez doświadczenia? E, Generalnie ma... Ktoś tutaj pisze, że będzie spuszczał paliwo z tira. Nie trzeba spuszczać paliwa z tira, drogi panie. No tutaj mamy też propozycję, gdzie firma taki, gdzie firma paliwo oferuje, więc nie trzeba się tutaj jakby posuwać do takich. Mam jakieś problemy z łączem chyba, ale teraz już powinno być ok. P L to tam trzeba filtr wybrać odpowiedni, akurat kategoria B, bo jak Pan sobie tak scrolluje po prostu, to tam są wszystkie oferty na C plus E, ale jak da Pan B, no to wtedy taka oferta się pojawi po prostu. E, dobra, moi drodzy, ja Wam serdecznie za dzisiaj e, dziękuję, było mi bardzo miło. E, oczywiście zachęcam Was kolejny raz do tego, żebyście zerknęli na naszą stronę luksmann kropka p l, żebyście przede wszystkim obserwowali nas tutaj na TikToku, bo takie live'y teraz będą pojawiać się częściej, więc będzie mi miło, jak będę Was tutaj gościć. I będziemy sobie tutaj rozmawiać, nie tylko na temat samych ofert, ale również jakieś takie luźniejsze tematy. Także obserwujcie nas tutaj i do następnego live'a. Bardzo Wam dziękuję. Miłego weekendu.
E, jakiś konkretny czy towarzyszy? Dobra, to już w takim razie zaraz samochód właśnie do bo obsługę na